I B M na całym świecie poszukuje niezależnych producentów oprogramowania i podobnie jest w Polsce. Dział I D R, czyli I S V Developer Relations, zajmuje się właśnie tym, aby wyszukiwać partnerów, którzy budują inteligentne rozwiązania. InteliWise, nasz partner handlowy, jest właśnie przykładem takiego partnera, który posiada inteligentne rozwiązanie, czyli wirtualny urzędnik.
W InteliWise zajmujemy się oprogramowaniem, specjalistycznym oprogramowaniem dla firm, które dążą do poprawy obsługi klienta i zwiększeniu efektywności transakcji internetowych. Tworzymy wirtualnych asystentów, wirtualnych agentów, oprogramowanie live chatowe, wirtualnego urzędnika, czyli wszystkie takie aplikacje, które pomagają przeciętnemu użytkownikowi Kowalskiemu w dostępie do informacji z, w serwisach W W W.
Wirtualny urzędnik jest inteligentnym rozwiązaniem wspomagającym komunikację pomiędzy miastem a obywatelem. Ułatwia i daje szybki dostęp do informacji, które obywatel potrzebuje tu i teraz.
Wirtualny urzędnik jest oprogramowaniem, jest aplikacją, e, którą wbudowuje się w stronę, w dowolną stronę urzędu, miasta, bądź ministerstwa, bądź jakiegokolwiek innego organu państwa. Jest to oprogramowanie, które pomaga Kowalskiemu, interesantowi w wydobyciu informacji na temat tak zwanych spraw do załatwienia albo najczęstszych rzeczy, które dany interesant załatwia na stronie urzędu. Nasz system jest o tyle interesujący dla wielu włodarzy bądź decydentów w ramach administracji państwowej, że dostarcza błyskawicznie statystyk tego, czego na stronach nie ma, albo tego, czego interesanci albo przeciętny Kowalski poszukuje, a na tych stronach nie znalazł. Rozwiązania w postaci wirtualnego urzędnika oszczędza pieniądze, gdyż eliminowane są problemy związane z nadmierną ilością telefonów do urzędów, związanych z sprawami kompletnie błahymi, które obciążają urzędników, a powodują, iż mieszkańcy dłużej muszą oczekiwać na połączenie. Wirtualny urzędnik działa w ponad ośmiu miastach. Pracujemy w tej chwili z kilkunastoma innymi miastami nad wdrożeniem tej aplikacji. Wirtualny urzędnik działa też na stronach najbardziej obciążonych ruchem systemów publikowych, tak zwanych publikowych bądź e-government czy e-administracji w Polsce, na przykład na firmie gov kropka p l, czyli na Centralnej Ewidencji Działalności Gospodarczej.
Wirtualny urzędnik jako inteligentne rozwiązanie wykorzystuje nowoczesną i bezpieczną infrastrukturę, która jest udostępniana w chmurze I B M. Chmura I B M wydaje się idealnym rozwiązaniem dla firm, które potrzebują elastycznych i bezpiecznych systemów, które nie wymagają fizycznej instalacji serwerów w siedzibie klienta.
Są trzy powody, dla których zdecydowaliśmy się na chmurę, mówiąc potocznie, chmurę I B M-a. Po pierwsze, bezpieczeństwo. Drugi powód to jest skalowalność. Trzeci aspekt to globalny zasięg tego rozwiązania. Nasi klienci rekrutują się zarówno z Polski, jak i Stanów Zjednoczonych, z Unii Europejskiej. I B M swoją globalną marką i globalną strategią jest w stanie wspomóc nas w procesie sprzedaży i obsługi tych klientów. Jeśli chodzi o InteliWise, jesteśmy liderem w obszarze tak zwanych wirtualnych agentów bądź wirtualnych asystentów do obsługi, czyli oprogramowanie do obsługi klientów w internecie. Mamy zamiar wzmacniać tą strategię w trzech kluczowych obszarach. W obszarze e-governmentu, czyli aplikacji takich jak wirtualny urzędnik, w obszarze bankowości i ubezpieczeń oraz w trzecim obszarze to jest handlu internetowego, czyli wzmacniać naszą pozycję w Polsce, w Stanach Zjednoczonych i być może także na rynkach azjatyckich, takich jak Chiny, w tych właśnie obszarach.